Nie jest też tak, że Rosja w ogóle nie buduje w Mariupolu nowych domów. Buduje. Przede wszystkim tam, gdzie setki mieszkańców Mariupola zginęły w pierwszych dniach wojny na pełną skalę. Stare, zniszczone domy są równane z ziemią, a w ich miejscu budowane są nowe. I nikt się szczególnie nie przejmuje tym, że pod gruzami wciąż są ciała zabitych Ukraińców, których nikt nie miał jak pochować, nie było takiej możliwości. Chyba że to się dzieje specjalnie. Przykład. Historia Mariupolskiego Teatru Dramatycznego, na który Rosjanie zrzucili bomby, mimo że wiedzieli, że w piwnicach ukrywali się mieszkańcy, setki mieszkańców. Teraz ta pamięć jest po prostu wymazywana, tak dosłownie, bo powstaje tam nowy budynek. Na kościach, na ciałach tych, którzy zginęli. No i dlatego miejscowi to miejsce nazywają po prostu mogiłą.